Cześć kochani, witajcie serdecznie. Na Waszą prośbę prosicie, żeby Wam napisać, jak zrobić oczyszczanie jajkiem, czyli potocznie mówiąc jajowanie. Jest to meta, metoda skarby y, znana no, od lat, od dziada, pradziada przekazywana. Jeżeli ktoś z Was nie słyszał, to usiądźcie sobie wygodnie, skarby, i opowiem Wam, jak zrobić sobie samemu oczyszczanie. Może czujecie, że ktoś na Was nagadał, że wysłał Wam niefajną energię, że ktoś źle na Was patrzył, nie nosicie oka proroka, że ktoś na Was, um, może macie jakiś podczep energetyczny i do tego służy jajko, ale jajko tylko od szczęśliwej kury. Nie żadna pieczątka pierwsza, druga, trzecia klasa, absolutnie. Tylko ma być od baby, od wiejskiego chłopa, od kogoś, kto ma kurki. Słuchajcie, mm, ja robię tak, że do jajowania ja używam dwa jajka. Jeżeli oczyszczam e, na przykład głowę i ciało, bo są też takie metody, że są osoby, które wbijają jajko do szklanki, dają na noc pod łóżko i rano sprawdzają, co jest. Ale ja dzisiaj robię odcinek, kochani, o oczyszczaniu. Więc jeżeli chcecie oczyszczyć swoją głowę, bierzecie jedno jajko, a jeśli chcecie oczyścić resztę ciała, no to biorę drugie. Można wypowiadać regułkę przy, przy jajowaniu. Nie trzeba, bo regułki to są stare jak świat, mają po sto, dwieście i trzysta lat. Ja osobiście nie mówię, bo bym musiała mieć zapisane, bo zawsze coś zapomnę, zawsze coś pomylę. W każdym bądź razie ja jestem praworęczna i trzymam zawsze jajko w prawej ręce. Jeżeli jesteście leworęczni, to proszę dać do lewej rączki, tak? Zawsze czubeczkiem do góry. Kciukiem albo palcem środkowym, w zależności jak trzymacie boczki jajka. No ja przeważnie tak trzymam, o. Tymi, tymi paluszkami.
Możecie też dać tutaj. Umówmy się, że to już naprawdę, to tak jakbyśmy się teraz kłócili o jak kto trzyma widelec, tak? Słuchajcie, wokół głowy tym jajkiem zataczamy trzydzieści trzy razy, ale nie tak jak idą wskazówki zegara, tylko w drugą stronę. Powolu, powolutku takie kręgi robicie u góry, trochę niżej, potem po ukosie, tak żeby każda część głowy była oczyszczona. Jak już zrobicie sobie oczyszczanie, możecie drugim jajkiem, bierzecie znowu drugie jajeczko i robicie to samo z ciałem, tak? Góra, dół, boki. Każde jedno jajko wbijacie do szklanki z wodą, czyli jak macie dwa jajka, to dwie szklanki, tak? Bardzo ostrożnie trzeba wbić to jajko, uważać, żeby się nigdzie nie, nie rozwaliło, bo jak gdzieś poleci na boki, no to już będzie nieudane i trzeba będzie od nowa zrobić. Pamiętajcie w każdą stronę, w jaką stronę w przeciwnym ruchu zegara. Jajko wbijamy, tak? Jajeczko wbijamy i zostawiamy. Musimy to tak ostrożnie zrobić, bez pośpiechu, żeby nie, nie uszkodzić tego jajka, który wlatuje, żeby tam nigdzie nie, nie poleciało na ściankę. Można też, słyszałam, jeżeli na przykład mieszkacie w domku, to można zrobić tak, że to jajko całe wyrzucić przy prawą, prawą ręką przez lewe ramię wyrzucić do tyłu albo do rzeki płynącej. Ja mieszkam w mieście, <laughs> u mnie jest sam beton, więc nie mam gdzie tego zrobić. I przyglądamy się, kochani. Przyglądamy się, co tutaj mamy. Ja robię takie jajowanie, oczyszczam sobie, kochani, siebie trzy razy. Tak. W tym czasie akurat można palić czarne świece, odcinamy, możemy się oczyszczać. Tylko wiecie co, muszę zwrócić niektórym uwagę, że ten odczyt, co to jest, czy są um, czy są pęknięta żółtka, czy tam na przykład będzie widać jakieś sznury grube, czy jakieś bramy, czy jakieś piórka, to ten odczyt nie mówi o tym, co mamy jeszcze zdjąć, tylko po to robimy to oczyszczanie, że pokazuje, czy ten podczep, który mieliśmy, został zdjęty, czy nie. I dlatego ja robię trzy razy, bo czasami za jednym razem skarby, no nie uzyskamy czystego jajka, tak? Słuchajcie, bardzo często, jeżeli to żółtko, które tutaj wrzucacie, nie? Ono jest pęknięte, to jest klątwa. Tak. Jeżeli żółtko ma bąbel, czyli przyjrzycie się tam z góry, z boku, z dołu, czy tam gdzieś jest bąbel, to znaczy, że może być, że przy ciele tak jakby jakaś dusza była, możliwe też poronienia, ciąże. Jak jest dzbuk, jak jest jajko dzbuk, to już na bank jest klątwa, kochani. Jak widać zarodek, no to nic nie znaczy. To, to znaczy, że jajko jest naturalne. Nie, nie doszukujcie się, bo ten zarodek, który tutaj widać, to jest normalna rzecz. Jeżeli są te sznury grube, u mnie są cieniutkie, widzicie? Takie dwa paski. Jeżeli są grube, ale takie bardzo grube, to albo jest nieodcięta pępowina, albo może jest podczep. I często też się mówi, że jest obecność duszy bliskiej osoby, która od nas odeszła. Jeżeli te pasma są szerokie, ale takie płaskie, tak? I idą do góry, bo, bo ich może być tak dużo, że aż cała szklanka jest biała. Wtedy ym, może być tak, że ktoś zrobił rytuał na nas. Na przykład wskoczyła choroba, czy coś takiego, że było coś na nas robione, tak? Czy tam na przykład, kochani, jakieś złorzeczenia. Często mamy bramę. Brama to jest, jak są dwa pasma i one się łączą niejako. Wtedy mówimy o bramie. I jest to zbiorowość dusz. Proszę nie, nie mylić z duchami. I o, przy was mogą być jakieś byty, które wysysają, wysysają z was energię.
Jeżeli są takie cieniutkie właśnie paseczki, widzicie? Takie cieniutkie jak tutaj u mnie, że prawie są niewidoczne. Oznacza, przynajmniej tak ja wiem, myśli o bliskich osobach, myślokształty. Może macie kłopot z ojcem, z mamą. No ja mam akurat kłopot z ojcem i u mnie by się akurat <laughs> zgadzało. Na tą chwilę. Jeżeli te sznurki, co idą do góry, mają bąbelki, nie wiem, czy tu jest bąbelek, czy to jest tylko z wody bąbelek, bo to jest bąbelek, no nie, to nie jest tego. Jeżeli u góry w, z tych białych pasemek będą bąbelki, zobaczycie, że, że tam ich, um, że tam ich jest dosyć, dosyć, to są wampiry energetyczne przy was. To znaczy, że macie osoby, które nazywamy wampirami energetycz-, energetycznymi, które się z wami spotykają, żeby czerpać od was energię. Jak jest jajko szare, no i tak się zdarza, no to są różne myślokształty wtedy przy was, tak? Jeżeli mm, pełno tych białych pasemek jest i one są takie poplątane jak te drzewo tutaj, tak? Może tak być, że ich jest tak, e, tak, mm, tak dużo. No to wtedy, kochani, to są trudne do rozwiązania i do odczytu, bo tutaj mamy poplątanie z pomyleniem, liczne problemy i podczas jednego jajowania tego nie zrobicie. Tutaj są dwa, trzy, a czasami i więcej jajowań. Tak? Jeżeli przy żółtku mamy jakiś doczep, jakąś, nie wiem, te wzory się tam plączą, no to kłopot z kimś bliskim. Albo jakieś narośle przy żółtku. To też może być kłopot z bliską osobą. Jeżeli sieci są po-, podwieszane na tych bąbelkach, to znaczy, że za dużo alkoholu, za dużo używek, y, wszelkie holizmy tutaj się zaznaczają, nie? No ale już jak już są larwy w żółtku czy białku, no to są larwy energetyczne w takim razie u nas. Także widzicie, mm, jeśli ta woda będzie cała wyglądała jak mgła, to musimy popatrzeć, jaki jest kolor, czy jasny, czy ciemny, bo to chodzi o myślokształty, czy myślimy pozytywnie, czy myślimy negatywnie, tak? Kiedy zazdrość widać?
Kiedy jest taka sieć pełno zasłon, pełno, czyli jest taki gąszcz, można powiedzieć. Wtedy jest zazdrość. Jeśli są zasłony z każdej strony, że dosłownie można powiedzieć, że jajko jest zasłonięte, wtedy mówimy o blokadach i trzeba je natychmiast ściągnąć. Myślę, że chyba wszystko Wam powiedziałam. Tak teraz myślę, czy, czy jeszcze Wam o czymś opowiedzieć. Bardzo często właśnie widzę, że niektórzy proszą, żeby, żeby powiedzieć, jak, jak zrobić takie jajowanie, jak to, jak to ma wyglądać. No słuchajcie, no ile mogłam, tyle Wam powiedziałam. Cieszę się, że ja nie mam nic strasznego. <laughs> I tak jak powiedziałam, niektórzy robią tak, że jajko rozbijają przed snem i dają pod łóżko i rano sprawdzają, jak wygląda. No, jeżeli jest jajko z Bóg, no to ewidentnie klątwa i, i wtedy trzeba rytuał zrobić. Ja, ja się tego nie podejmuję, więc skarbeczki, no chyba tyle. Chyba Wam wszystko powiedziałam na temat jajowania. Jak mi się coś przypomni, to zrobię odcinek. Idę ręce myć. Możecie się oczyścić, możecie sobie zrobić takie jajowanie. Warto się oczyszczyć, kochani. To nie tylko, że palimy świece, kadzidełka, ale to jest najprostszy i jeden z tańszych. I... A co zrobić z tym żółtkiem? No słuchajcie, no ja mieszkam w blokowisku, więc nigdzie nie będę chodzić, zakopywać, bo nawet nie mam <laughs> gdzie. Tak jak Wam mówiłam, wszędzie beton. No ja wrzucam do W C i spłukuję, tak? Kochani, wszystkiego dobrego. Napiszcie, czy takie filmiki robić, czy są pomocne, bo tak sobie pomyślałam, że jakbym miała tej jednej osobie pisać, a potem zaraz drugiej osobie pisać. Dzisiaj ładnie widać. Jak widzicie, jajeczko się nie rozwaliło, jest w całości. Życzę Wam wszystkiego pięknego. Zostawcie łapkę, zostawcie ślad w komentarzu. Pa, pa!